No niestety zrobiło się już na tyle ciemno, że nic nie widać. Także filmowanie mija się z celem. Zmierzam ku przystani. Jestem już w połowie drogi powrotnej. Także do następnego odcinka. To był ostatni rejs 2022 roku. Nikt nie przypuszczał, że z powodu niskiego poziomu wody Jaguar cały 2023 rok spędzi na lądzie. Wykorzystałem jednak ten czas na generalny remont, który należał się Jaguarowi po 4 sezonach pływania. A gdy przyjdzie czas, aby znów wyjść w morze.